Człowiek nazywany jest istotą rozumną, ponieważ nieustannie zadaje pytania o otaczający go świat. Pyta o niewidzialne gołym okiem bakterie i odległe galaktyki, o największe we wszechświecie gwiazdy i najmniejsze cząstki materii. Kiedyś odpowiedzi na pytania o prawa rządzące światem dostarczały mitologie. Tajemnicze bóstwa władały pogodą i siłami natury, a człowiek był bezwolną istotą skazaną na kaprysy niezrozumiałych sił. Z czasem ludzie nauczyli się, że dzięki uważnej obserwacji otoczenia, logicznemu myśleniu i dyskusjom z innymi mogą lepiej zrozumieć świat i zmieniać go tak, żeby ich życie stawało się łatwiejsze. W ten sposób narodziła się nauka. Dzięki badaniom naukowym umiemy nie tylko ustalić wiek skamielin czy latać w kosmos. Zawdzięczamy im również rzeczy bardziej przyziemne, jak to, że nasze domowe sprzęty są zasilane elektrycznością i przez cały rok możemy jeść świeże pomidory. W filmach często widzimy naukowców, którzy samotnie dokonują wielkich odkryć albo doznają olśnienia w czasie kąpieli w wannie. Większość zdobyczy nauki to jednak efekt ciężkiej i sumiennej pracy zespołów ludzi, obserwacji, stawiania hipotez, przeprowadzania tysięcy eksperymentów, porównywania ich wyników i formułowania na ich podstawie praw i teorii. Każde badanie rozpoczyna się od obserwacji. To metoda zbierania informacji o procesach zachodzących w przyrodzie bez zakłócania ich naturalnego przebiegu. W ten sposób możemy poznać na przykład szlaki migracji zwierząt, zachowania godowe ptaków czy zwyczaje żywieniowe grzybów. Obserwacje możemy prowadzić w środowisku naturalnym, wspomagając się lupą albo lornetką lub w warunkach sztucznych, w laboratorium. Nasiona i bakterie pod mikroskopem nie zmieniają swojego zachowania, jeśli tylko zapewnimy im warunki do rozwoju identyczne z występującymi w przyrodzie. Na podstawie obserwacji formułujemy hipotezy. Hipoteza to pewne stwierdzenie na temat praw rządzących przyrodą, które poddaje się eksperymentom, aby przekonać się, czy jest ono prawdziwe czy fałszywe. Eksperyment polega na kontrolowanej zmianie jednego z czynników, np. obniżeniu lub podniesieniu temperatury otoczenia, wpływających na przedmiot eksperymentu, np. nasiona pomidorów. W ten sposób można sprawdzić, w jakich warunkach, zimniejszych czy cieplejszych, suchych czy wilgotnych, nasiona szybciej kiełkują i usprawnić w ten sposób hodowlę roślin. Ale czy to wszystko naprawdę ma wpływ na nasze życie? Kiedyś dbanie o zdobycie pożywienia pochłaniało lwią część naszego czasu, a każda susza czy choroba plonów oznaczała kłopoty, a nawet zagrożenie życia. Dziś dzięki naukowym eksperymentom stworzono warunki do uprawy roślin przez cały rok. Zagrożenie brakiem jedzenia przestało spędzać nam sen z powiek i pozwoliło wykorzystywać czas na inne aktywności, jak odpoczynek czy loty w kosmos. A czy ty jesteś naukowcem? Przyroda jest wszędzie i nie musisz wcale brodzić wśród mokradeł, żeby zaobserwować nietypowe zjawiska. Czasami wystarczy zajrzeć do kałuży albo przewrócić stojący na ogrodzie pieniek, żeby poznać nowe gatunki owadów i grzybów lubiących chłód i ciemność.